EPRA Skyline prezentuje Sylwestrowe pokazy pirotechniczne 2022-2023. Program sylwestrowych pokazów pirotechnicznych EPRA Skyline 2022-2023. Projekt Furu Pawā. Zapraszam Państwa na dynamiczny pokaz wszystkich formacji. Pierwsza z nich to trzy wyrzutnie Gold Crush od Pyromaxa. Druga formacja to pięć wyrzutni Wintersand od Argento Firework. Trzecia formacja to 8 wyrzutni Blood Mode, podzielone na dwie grupy, od Argento Firework. Czwarta formacja to cztery wyrzutnie Hysteria od Argento Firework. Mają one zastąpić PX Pro 7 od Pyromaxa. Piąta formacja to dwie wyrzutnie łączone kątowo Star od Pyromaxa. Półfinał to Graviton od Pyromaxa i trzy wyrzutnie Alien od Jorge, łączone szeregowo. Siódma formacja to formacja kątowa Heavy Metal od SR Pyro i Scream od Tropica. Ósma formacja to dwie wyrzutnie Fabulous od Pyro Morawi. Dziewiąta formacja to Bite Force od SR Pyro, połączona razem ze Scream od Tropica. Trzy wyrzutnie Shark Cake 2 od Dextrin Pirotechnika. A na zakończenie Scream od Tropica, łączony szybkim lądem, tak aby każdy pocisk wystrzelił jednocześnie. Zapnijcie pasy, tak oto rozpoczynam nowy rok.
EPRA Skyline zaprasza Państwa na pokaz Furu Pawā. 1448 strzałów. Pierwsza formacja Gold Crush od Pyromaxa.
Peter Pan! Argento Full Hysteria! Hysteria! Argento Fajerwerki!
Heavy metal! Samolot! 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 Fireman! 40 sekund. I tylko finał! Przepiękny finał! I tak EPRA Skyline zakończył swój noworoczny pokaz projekt Full Power! Państwu za uwagę i do zobaczenia wkrótce na moim kanale EPRA Skyline.
Zdjęcia z długim czasem ekspozycji wykonał dla EPRA Skyline'a Krzysztof Szymański.
Całkowita mieszanka NEC użyta w pokazach pirotechnicznych EPRA Skyline Furu Pawā wyniosła ponad 13 658,5 grama NEC-u. Autor projektu Furu Pawā, wartego 4000 zł, jest Damian Banasik.